Problemu, no mówię, ja trochę posiedzę też i dopiero później będę wieczorkiem.
Super.
Dziękuję, Miśki.
Super, to akurat ja przez 40 minut to zdążę zrobić podciąganie sztangi w opadzie i ten, i podciąganie na drążku, a później najwyżej biceps będę spróbował powalczyć z kimś innym. Dobra, tu już mam odpalony czat. Tutaj mamy...
No to na spokojnie, wiecie, tu nie ma, nie gramy o nic, gramy sobie tak po prostu na spontanie, fajnie. Cześć Agniesiu, witam cię. Tu nie ma
Ja gram, proszę panią, o bardzo dobry trening, bo dzisiaj plecy. <laughs> Ja naprawdę gram o bardzo dobry trening. Serio.
Tak.
<laughs> Poważnie, bo...
No to słuchajcie, no to robimy full mobilizację, no.
Tap, tap, tapujemy. Mamy 54, mamy 148 do 54. Nie, zaraz to jest czat. Co ja chcę zrobić? Czat. Ustawienia. I teraz tutaj.
Tapujemy
Ile mamy? Ile mamy? 71 do 161. Widzę, że tam się u pani z lotka się wszyscy obudzili. U mnie Evil Angel jest mocno, mocno obudzona.
Tapujemy.
Nie wiem, co się stało dzisiaj, jestem w szoku. Dobra, Evil Angel, ty w ogóle wejdź mi na chwilę na YouTube i mi napisz komentarz, bo nie wiem, czy mi działa ten stream. Gdzie to jest? To już zamknę, żeby mi nie ciągnęło internetu.